Siema, ze strony Detektyw Nachos i witam was w Q&A. Zadawaliście pytania i teraz ze mną jest Locikord.
Tak. To wcale nie jest przemieniony nick na Discordzie.
Właśnie. I zdejmę kaptur.
Detektywie o czasie. Kaptura komu to potrzebne?
No właśnie. I Locikord będzie zadawał mi pytania, ja będę na nie odpowiadał.
Dobra.
Oczywiście zadawał te pytania, które wy pisaliście.
Mhm.
Więc zaczynajmy.
Dobrze. O. Jeszcze pytania mogę chyba pominąć, bo nie ma sensu.
Byku, dawaj wszystkie.
Dobra. Kacen Nachos. Byku, ale przeżył.
Przeżył jak najbardziej.
Okej. Locikord. O, jakiś debil pewnie. Co pan sądzi o homoseksualistach?
No.
O nie.
Homoseksualista? A komu to potrzebne?
Tak. Loko duże Q. Z kolesiem od squeezów na tym. Na awatarze.
No bo to on zrobił quiz.
Czy na koszulkę z Supreme zarobiłeś z filmów, pracy, czy okradłeś małe dzieci? Co?
Okradłem duże dzieci akurat, więc to nie wiem, to żadna z odpowiedzi nie jest poprawna trochę.
To jest ta muzyczka, co mi jadę. Johaneczek. Fajny nick, wcale ci go takiego, wcale mu takiego nie dałem. Kiedy Hades?
Jaki Hades?
Taka gierka. Taka gierka o naparzaniu się mieczem. Jesteś demonem i pykasz potworom miecz w tyłek.
Hades?
Tak.
Hades gra wideo. No Jezu, ale tam to ma muzykę głośną. Nie no, byku, nie będzie żadnego Hadesa.
Mhm. Dzieci tego nie lubią. Że co? Dobra, kolejny.
Dawaj.
Jest kolejny debil. Jak zmienić język na Facebooku? Jak coś
Byku. Nie da się.
to czemu mam rosyjski?
No bo upośledzony jesteś.
<laughs> Nie no, to jest serio pytanie, bo kolega mi zmienił na rosyjski, <laughs> teraz nie mogę tego.
Dobra, dawaj następne pytania, ja nie będę jakiś technikalia.
Dobra, Kace Nachos. Czy jeżeli jednak pójdę do WWE, to ja ci stawiam kepsa, czy ty mi?
Ty mi stawiasz.
Ale kepsa.
No kepsa, no raczej.
Okej. Gracz SPC, Prorok. O nie, jak poznałeś ekipę, starą, pierwszą.
Więc tak, to jest dłuższa taka historia. Najpierw grałem i nagrywałem z Lobsterem i jeszcze jakimiś takimi dwoma kolegami, a później już Brakowało, no uznałem, że przydałoby się więcej osób grać, więc wpisałem w YouTube'a garrysmod.pl i wziąłem wyszukiwanie od najnowszych filmów i wyleciał mi film tego Weksiego i Domiana i obu napisałem. W sensie Weksiego i Domiana, ale obaj grali ze sobą naraz, więc no. No i takich poznałem.
Mhm. Teraz pytanie bardzo powiązane z osobą, która to pisała. Mianowicie Cheater pisze, czy jesteś homo?
Mam dziewczynę, więc nie.
To nie jest dowód.
A no właśnie, bo ja też mogę być dziewczyną, wtedy byłbym homo, jakbym miał dziewczynę i był dziewczyną, ale no jestem helikopterem, bo...
Posiadanie dziewczyny nie jest dowodem na bycie hetero.
Rzeczywiście.
A prawdziwa miłość do niej. To się sprawdzi później, poczekamy, zobaczymy, co się urodzi.
To, spokojnie, pomijamy to pytanie.
Tak, zobaczymy, co się z tego urodzi. Czy ciąża normalna, czy spożywcza.
Właśnie.
Tak.
<laughs> Dobra, dawaj.
<laughs>
Następne pytanie.
Kaiser Kribu pierwszy. Czy Cezar wiedział o wiosce Galów, co?
No nie wiedział o wiosce Galu. Beko, a ty nie ogarniasz, o co chodzi z tym, czy wiedział o ten.
Tak.
Tak samo jak senior Hilter nie wiedział o małej wysepce.
Tak, wiem, o co chodzi.
Moi drodzy, to prawda, że senior nie wiedział o ekwadorskiej wyspie.
Tak. R, 2 R, I, duże C, małe A, duże R, małe D, duże O.
No, dawaj następne. Byku, weź po prostu to przeczytaj normalnie. Ricardo Milos.
Tak, Cardo Milos. Ile masz lat?
Jestem o jeden dzień starszy od Gabora. O, tyle powiem.
Gabor ma wszystkie lata, więc wszystko plus jeden.
Wszystko plus jeden, byku.
Tak.
Proste, że tak.
Jak długo znasz creepypastę z SPC?
A to jest akurat dobre pytanie. Czekaj. Kiedy wychodziło ten... Kiedy wyszło SCPSL?
Nie wiem, jakoś w dacie premiery.
W 2018 czy 7? Ja znam w 2016... Nie, czekaj, czekaj. W gimnazjum mi kolega powiedział o tym. W której... Pamiętam, że na WF-ie mi powiedział. Klemo. Czekaj, zaraz, zaraz, zaraz. Od 2017 bodajże? Albo 16, nie wiem. Około 2017 plus 1 rok. Następne pytanie.
Mhm. Nachos KC. Byku, to ty złapiesz koronawirusa, czy koronawirus złapie ciebie?
Ja złapię koronawirusa.
Tak, do siatki.
No raczej.
Mikado Riros, jak poznałeś Gabora?
No ogólnie to było tak, że Gabor do mnie pisze. Ej byku, weź nagraj ze mną wielki youtuberze, bo... Nie no dobra, żartuję. Nie <laughs> wiem. Nagrywał z Bladim. A nagrywał z Bladim. A kiedyś miał 12 lat, to się oglądało Bladiego. Dobra, dawaj dalej.
Dobra, trochę przyspieszamy. Cheater, ruchasz psa ekstra?
No zobacz sobie filmik na moim kanale.
Mhm. Fetysze są różne. Ricardo Milus. Czy nachosy są smaczne, a jak ty to samo jesz czy z serem? Co?
No z sosem serowym nachosy tylko, no.
Tak samo. Tak. Nachosy z serem nachosowym. Czy F1 Reshark cię lubi? Kropka, kropka, kropka.
Jest 2 minuty przed początkiem nagrania sobie nagle poszła. Więc no nie wiem, czy to nazwać lubieniem, czy nie.
Chyba ich po prostu komputer wywaliło.
Zaraz, coś mi napisała. Nie, rodzice jej wbili do pokoju, ale dobra, nieważne. Dawaj dalej.
Dobra. Czy Obamą cię dojechało?
Nie no, przecież to ja dojechałem Obamium.
Tyn, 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 tyn.
To ja dojechałem Obamium. Dalej pytanie.
Dwie uncje Obamium, okej. Czy lubisz kolę? A jak tak, co myślisz o SCP-207? Co?
W sensie to jest takie, ej, co myślisz o czymś? I tak w ogóle nie wiem, w jakich kategoriach mam rozpatrywać tego SCP-ka, że co mam powiedzieć, czy go lubię, czy bym spróbował w realu, czy jak. Więc kole z zasady się słodka, więc lubię. A co myślę o SCP-207? Nie wiem. Zamknięto to w placówce i dobrze, ja bym tego nie wypił, ale to jest takie pytanie, to ten.
Dobra, powrót naszego starego kolesia. Kaiser Klipu 1. Czy plaster sera to kromka mleka?
Nie, plaster sera to talerek marchewki.
To pytanie się powtarza. Czy nie, tak zwany SCP Judasz. Czy jak zjem mleko i nie będzie go trawił, to skwaśnie?
Nie, w sensie ciasto się zrobi, a nie skwaśnienie.
Albo się zamiast skwaśnąć, zamieni się w kromkę żołądka.
Ugotuje się. Kromkę żołądka. <laughs> Dobra, dawaj następne pytanie, byku.
Tak. Ricardo Milos. Czy Janusz to Grażyna?
Mhm.
Nie.
A skąd wiesz?
W sensie, no, jest jeden wyjątek, kiedy jest inaczej. Tym wyjątkiem jest... Chłop się za babę przebrał.
Tak. Wiesz, jak to się nazywa fachowo?
No.
MTF.
Dobra, dawaj nas.
MT. Male to female. Tak, oglądałem 60 płci.
A, no tak.
Dobra. Czy twój stary wiedział o parasolu? Johannes.
Wiem, jakim parasolu, nie będę mówił, ale nie wiedział. Ej, Locikort, byłeś na otwarciu? Czy byłeś na otwarciu?
Ale jakim?
Parasola w twojej dupie. <laughs>
Ej, ale jakby mi nie było?
Byku, no w sensie to o to chodzi o ten parasol.
Dobra. Twoja koleżanka, której nie lubi, która cię nie lubi.
Dobra. Mhm.
F1 Reshark, R1 F-Shark. A tylko szczotka do włosów, ma zęby. A szczotka do zębów włosy.
Ej.
Illuminati potwierdzone. Tak.
<laughs> Illuminati Confirmed. To jest dobre. Następne pytanie.
Dlaczego łódź podwodna nie była w wodzie, tylko pod wodą? Co? Wait.
A dlaczego łódź podwodna? Łódź podwodna pływa w wodzie, a nie pod wodą. No nie no, pływa pod wodą. W sensie, bo można mówić w wodzie i pod wodą. W wodzie jest ogólne dla na wodzie i pod wodą, a pod wodą jest dla pod wodą, więc głupie pytanie.
Tak, jest na wodzie i pod wodzie.
Założenie tego pytania nie jest prawdziwe. Następne pytanie.
Okej. To jest twoje pytanie.
Nie, to nie jest pytanie, byku, tylko informacja.
Zakład? Za chwilę tam dodam tego. Myślę, zapytajnik już będzie pytanie.
Dobra, ta.
F1 Shark. XD. Okej.
Lol.
<laughs> Jest to pytanie, więc okej. Lolek. A propos LOL. Czy zagrasz Doki Doki Exit Music? Co?
A to nie wiem. Co to jest? Doki, Doki.
Pojęcie.
No Literatur Club jest, ale Exit Music? Co to jest?
Rosyjska podróbka.
To jakaś podróbka Doki Doki Literatur Club.
Mhm. Czy mogę helpera na SCPMC? A bana chcesz?
A bana chcesz?
<laughs>
<laughs> A ja pominąłem się na pytanie.
A, czy mam płakać?
Tak.
Plakać.
Tak, tak. Ewidentnie masz plakać. Dobra, dawaj następne pytanie.
Cheater, jesteś leniwy.
Jestem leniem śmierdzącym.
O nie, wait, chwila.
Ej, następne pytanie po prostu jest świetne.
Nie, żyj ryja!
Nachosie z przyszłości montujący też to wytnie.
Nie!
Uff. Co sądzisz o K gwiazd kobietach? Fajnie. Fajne pytanie.
Bardzo brzydkie słowo na szczęście ocenzurował, więc
Tak.
co mam sądzić, no? Dawaj.
E3, F1 to chłop. A to nie był przypadkiem przycisk na klawiaturze?
Nie, chyba chodzi o Fireshark, ale to Fireshark to nie jest dziewczyna, to jest chłop na fake koncie, ja wam mówię.
Mhm.
Dawaj następne.
Coś ma tak męski głos, Boże. F1 Reshark, a propos, czy gracz SPC budował mapę, czy tylko przeszkadzał?
I budował i przeszkadzał. Budował mapę, ale też dupę zawrotną.
Budował na mapie, ale TNT.
Nie, ale budował. Dalej pytanie.
Ricardo Malos. Czy uda mi się wypić mleko bez mleka?
To jest moja odpowiedź.
Tak, uda ci się. Tak. Reshark, z jakim systemem naczosy są najlepsze?
No, serowym.
Mhm. O nie, to jest... Uwaga, wybijanie się na większych youtuberach alert. Ricardo Malos. Czy lubisz Piofliego? 4 zapytajniki.
No, ogólnie, no, ja bym z nim nagrał. <laughs> Om, niom, niom, niom. Dobra, następne pytanie.
O, ktoś nowy. Pawalik. Która gra według ciebie jest naj...
Pawlik, Pawlik, byku.
Coś byku. Czy co? <laughs> Która według gra jest ciebie najlepsza lub ma najlepszą grafikę? Co?
Śmiechu warte pytanie. Stranie do wiadra Simulator 2020 multiplayer oczywiście.
Tak, nie ma lepszej gry.
Live'a z niej miałem.
Tak. Cardo Remilos. Czy SPC MC ma taką... Wait. Jest tak naprawdę domiana wiadra, co?
Co?
Czy SPC MC jest tak naprawdę domena wiadra? Myślisz, że to jego?
Byku, to jak ty chyba skoczyłeś przez 7 pytań.
Jak?
A nie! Czy SWC jest tak domiana wiadra? Nie, nie jest.
Okej. Czy Vexi jest homo? Nie, jest heterosapiens.
Vexi? Homo. W sensie Vexi jest homo sapiens. Hetero sapiens, tak. Nie. Vexi jest homo.
Mhm.
Dobra, nie będę już robił hatfu.
Ricardo Milos pyta, co sądzisz o Ricardzie Milosie.
Hatfu na niego. Dalej idzie.
Z tego, że stworzył ten odcinek, dobra. O, Mister Wojenny Poland Ball. Kaiser Kripu. Co sądzisz o starym Miliana, co?
Co sądzisz o starym Milano? No ulany jest 24/7. Idziemy dalej.
F1 Ryszak, kto robi dobre memy? Oczywiście, że ja.
Ja.
Tak.
A ja kiedyś zrobiłem mema. Takiego inteligentnego, że trzeba było pomyśleć.
Kiedyś zrobiłem tak inteligentnego mema, że nikt się z niego nie śmiał.
No ja zrobiłem takiego, ja zrobiłem mema nawiązującego do, czekaj, do małej teorii Fermata. No niestety praktycznie nikt nie wie, co to jest, więc mało kto się śmiał. Dalej idziemy.
Dobrze, co sądzisz o książce Kapitał?
Kapitał. Klawiaturę muszę pomyśleć. Odłożyłem na bok klawiaturę i teraz...
Mocno mózgu to układasz.
Kapitał.
Google Search mi nie działa, no sorry.
Pracownicze plany kapitałowe? Kapitał, o Jezu, książka?
Kapitał.
O Jezu.
Musisz całą teraz na nagraniu przeczytać.
Książka, no byku, czekaj. Hatfu! To jest moje, to jest Marksa.
Mhm.
No przecież Kapitał jest Marksa, zapomniałem. Ja Marksa czytałem ten manifest Partii Komunistycznej. I też hatfu na Marksa.
Nie czytałem, ale znam mniej więcej treść.
Tak?
Tak, Kapi, czy oglądasz całą? Całą?
Co to SAO, powiedz mi?
Też dobre pytanie. Olok.
Czekaj, pewnie jakieś anime, ale wyszukam. S, A, O.
Olok.
A, Sword Art Online. Nie, hatfu. Na SAO.
Mhm.
Dawaj następne pytanie.
To jest pytanie odnoszące się bardziej do bagiety niż do ciebie. I go nie przeczytam, ponieważ YouTube.
Przeczytaj, nie ma problemu.
Jestem podsłuchiwany.
Powie, przeczytaj.
Czy jesteś prawiczkiem?
Tak, jestem prawiczkiem. I teraz w ogóle powiem wam, że nie wiecie, kto to jest prawiczek. Taka ciekawostka. Prawiczek PWN. Ponieważ według definicji słownika języka polskiego PWN, prawiczek to młody mężczyzna, który nie miał jeszcze stosunku płciowego. A co to jest stosunek płciowy? Mianowicie PWN. Mianowicie stosunek... Kurde, no. O. Stosunek płciowy to jest zespolenie się fizycznie dwóch osób umożliwiające zapłodnienie. Czyli jeśli na przykład jest zabezpieczeniem, to jesteście prawiczkiem. No, bo wtedy nie jest umożliwiające zapłodnienie, czyli nie ma stosunku płciowego. Czyli no jesteście prawiczkiem. Albo na przykład jeśli ktoś... Jak się nazywa, że nie można mieć dzieci?
Bezpłodność?
Jeśli ktoś jest bezpłodny, to przez całe życie jest prawiczkiem.
Nie.
Tak.
Mm-mm. Bo ten zabezpieczenie nie chroni w 100%, a bezpłodność nie bierze się z tego, że no, nie produkujesz plemników, tylko są tak słabe, że nie mogą dojść do tego. Czyli fizycznie to jest możliwe.
No nie! No jeśli są za słabe, no to jest uniemożliwienie.
No tak. Ale
To jest uniemożliwione.
jeżeli użyjesz mocy XXI wieku, to do wstrzyknięcia w komórkę,
A, no tak, ale wtedy nie będzie zespolenia się fizyczne dwóch osób.
jeżeli zrobisz <laughs> penisy,
No tak.
tą strzykawkę, no nie, to w tym momencie to można to przyznać. Dobra, dalej.
Nie za bardzo.
Dobra.
Dalej pytania.
Milos Ricardo. Czy Gabor to twój chłopak?
Nie?
O, dalej jest osoba, która bardzo potrafi pasować do pytania, które jest aktualnie, tylko że jeszcze jedno pytanie pomiędzy. Po co żyjemy? Ja wiem.
Więc to jest no po to, żeby dać suba detektywowi. <laughs> Dobra, nie wiem.
Ej, bo...
No, czemu, po co?
Dobra. Po co żyjemy? A my żyjemy? To nie jest Matrix? Co?
Co?
Dobra.
Nachos nie wiedział o życiu.
Tak. Dobra, dalej. Osoba, która ma bardzo fajny ten awatar. Tak na tyle fajnie, że ustawię sobie jako tapetę.
Pobiję cię za to, byku.
Ej, a to jest zdjęcie zebrane z internetu.
I tak, dobra, dawaj ten, dawaj.
Dobra. Lageta. Balageta. Preferujesz morze, gofry czy ręczniki?
Gofry.
Gofry.
<laughs> Takie.
O, Peter.
Dobra, dawaj.
Bagieta to nie dziewczyna. To nie dziewczyna? Identyfikuje się jako bagietka.
W sensie, wiesz, To, co on napisał, to takie właściwie to nie są pytania, tylko to są stwierdzenia i na siłę znaki zapytania na samym końcu wstawione, więc no nie odpowiem.
Filmy dla dzieci, znaczy co? Dlaczego dopuściłeś Kuba UW do ekipy? F1 Reshark.
To było zupełny przypadek, to tak nie miało być, naprawdę nie bijcie mnie za to.
Mhm.
Dajcie następne pytanie.
No ale nie ma bana. Olok, ile masz w spodniach?
To było na ostatnim Q&A, z tego co kojarzę. Więc nie będę dwa razy tego samego pytania powtarzał.
Mnie to brzmi, jakbyś tego nigdy nie sprawdzał.
To było na ostatnim Q&A. Proszę tam zobaczyć.
Dobra. Co sądzisz o filozofii Platona w odniesieniu do sokratowskiej myśli?
Ha, tfu na niego, tyle mam do powiedzenia.
To był Platon w sensie...
No nie, no ale serio, w sensie, bo to, no moim zdaniem to jest zupełnie bez sensu. W sensie
Koniec odcinka.
istnieją dużo racjonalniejsze podejścia.
Koniec odcinka, pogadajmy po tym.
No i w sumie koniec odcinka i tak już kamerka nie działa, po około pół godzinie się rozładowała. No tak, bo dawno jej nie ładowałem, więc koniec odcinka, elo.